Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie połączone z modlitwą do Boga Ojca, która będzie idealna na stres i napięcie. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Zapewne Twój dzisiejszy dzień pełen był różnych wydarzeń, pełen zgiełku. Musiałeś dziś wiele zrobić, odczuć tyle emocji. To wszystko nie jest teraz ważne. To już część przeszłości. Teraz znajdujesz się blisko Boga, najlepszego Ojca, który obdarzy Cię spokojem, który ukoi każdy Twój ból. Poczuj się bezpiecznie. Niech panująca wokół Ciebie cisza uspokoi Twoje serce, uspokoi Twój umysł. Przy Bogu wszystko jest w porządku. Biblia mówi: rzuciłeś mnie na głębie, we wnętrze morza i nurt mnie ogarnął. Wszystkie Twe morskie bałwany i fale Twoje przeszły nade mną. Wody objęły mnie zewsząd, aż po gardło. Ocean mnie otoczył. Ale Ty wyprowadziłeś życie moje z przepaści, Panie mój Boże. Gdy gasło we mnie życie, wspomniałem na Pana, a modlitwa moja dotarła do Ciebie. Być może Twoje życie przypomina ostatnio wielki morski sztorm. Być może czujesz, jakby zalewały Cię fale, jakbyś topił się pod nawałem wszystkich zmartwień i kłopotów. Pan Bóg w księdze Jonasza przypomina Ci jednak, że On uratuje Cię z każdej trudnej sytuacji. On może sprawić każdy cud, odmienić wszystko na lepsze.
Jeśli masz ochotę, możesz położyć teraz dłoń na swoim sercu. Jeśli wolisz, po prostu wsłuchaj się w jego bicie. Skup się na nim. Pośród całego tego zgiełku, pośród szumu fal i morskich bałwanów, twoje serce nadal bije. Jest pełne Bożej, stwórczej miłości, która zawsze popycha cię do przodu, która nie pozwala ci zwątpić, która obdarza cię siłą. Poczuj, że w twoim sercu żyje Bóg, żyje wiara silniejsza od każdego sztormu. Zwróć się teraz do Pana Boga. Poproś Go, by już zawsze zapewniał Ci bezpieczeństwo, by uratował Cię z życiowego sztormu. Powiedz, że z Nim nie lękasz się niczego, że z Nim pragniesz walczyć i doczekać lepszych dni. Zawierz Mu wszystko, co dzieje się teraz w Twoim życiu, będąc pewnym, że On jest i słyszy każde Twoje słowo. Wyobraź sobie, że jesteś bezpieczny w Bożej Arce. Jesteś niczym Noe, który cierpliwie doczekał końca potopu. Nie grożą ci wichry, nie grożą ci fale, bo masz w sobie Boży spokój. Jesteś chroniony w Bożych dłoniach.
Każdy deszcz kiedyś się kończy. Bez niego nie byłoby tęczy, pięknego znaku przymierza między Bogiem a ludźmi, między Bogiem a Tobą. Bez deszczu nie ma życia. Wyjdziesz z niego mocniejszy, mądrzejszy i dojrzalszy, bo przeżyjesz to wszystko z Bogiem. Wytrwaj, dla Ciebie też zaświeci słońce, a słońce najpiękniejsze jest po deszczu. Niech Pan Bóg błogosławi Cię podczas wszystkich trudnych dni. Niech obdarza Cię bezpieczeństwem, spokojem i nadzieją, dodającą sił na każdy czas. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.